Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii MPG. No jak widzicie przede mną golf, a ja tutaj sobie przed golfem stoję. Tak, odkryłem teraz Amerykę, ale na samym początku możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, bo bądźcie życzliwi. Na pewno byście nie chcieli, żebym ja do was wszedł na odcinek, na przykład was, załóżmy sobie troszeczkę pooglądał i wam nie zostawił łapki w górę ani słowa. To troszeczkę tak niegrzecznie. Mam nadzieję, że jesteście na tyle życzliwi, a życzliwym ludziom dobrze się w życiu wiedzie. I widziałem również komentarze, ale czekajcie za momencik, jeszcze wpadnijcie na mojego Instagrama Mega Koliz, link będzie w opisie, albo po prostu sobie wpiszcie, zafollowujcie mnie, bo pewnie niektórzy z was nie wiedzą, że mam. Widziałem z was komentarze, niestety no kapnęliście się, to nie jest ten golf, znaczy ciężko w sumie było się nie skapnąć, bo no co, no, dwa drzwi, a cztery drzwi to taka podstawa, Golf 1, Golf 2 też to taka podstawa. Także co, to jest inny, oj, to jest w ogóle inny golf, widzowie. Mój golf stoi tuż zaraz tutaj <laughs> i stoi on tu. Słuchajcie, niestety z tego golfa nie dało się przerobić. Chcieliśmy go naprawić, lecz no, naprawa by wyniosła mi zbyt dużo pieniędzy. Tutaj no już co, no ten silnik jest w opłakanym stanie. Tak naprawdę można go dojechać, także za dużo nim teraz już nie będę jeździł, bo no szkoda mi po prostu tego samochodu, nie? Szkoda mi tego samochodu. Zawsze wiadomo, no mogę wsadzić drugi silnik, jeżeli byście bardzo chcieli, żebym go jakoś naprawił, żeby on mógł śmigać. Znaczy ja mogę nim pojeździć, tylko że za długo pewnie bym nie pojeździł, nie? Gdzieś tam w daleką trasę na pewno bym nie pojechał, bo zaraz silnik padł i koniec by było. Więc to nie ten golf. Golf mój stoi oczywiście sobie tutaj, a ten golf to został ostatnio w sumie kupiony. Bo zobaczyłem fajną ofertę. Też on kurczę w takim dobrym stanie w sumie nie był, ale trochę go podreperowaliśmy, pomalowaliśmy go na inny kolor, bo on był w ogóle w innym kolorze, on był w szarym kolorze, teraz jest na kolor czerwony, bo ten szary był taki poździerany, bardzo brzydko to wyglądało, także pomalowaliśmy go na czerwony. No i ładnie wygląda teraz, nie? Ładnie wygląda. Dziś tutaj zderzaki troszeczkę też zostały pozmieniane nowe, bo były niestety trochę popękane. W sumie no nie musiałem tego robić, ale drogo to mnie nie wyszło. Gdzieś tam od jednego chłopka kupiliśmy, chłopulka, i drogo to nie wyszło. Przeróbka też nas dużo nie wyszła, tyle co kupiliśmy właśnie opony stare. No i mamy właśnie tego golfa. A dzisiaj co? Dzisiaj bym chciał się tym golfem przejechać. Gdzieś też w teren. Jeszcze Janinie i Dziejusiowi o tym golfie nie mówiłem, tego golfa nie pokazywałem, bo chcę to zrobić na jakimś odcinku w sumie, a na razie Dziejusia nie ma w domu, Janina jest, ale Dziejusia nie ma, później Janiny nie ma, Dziejusia, no tak na przemian, nie? Także poczekam, aż będą we dwójkę, ich zaproszę im, właśnie pokażę tego golfa, dam się przejechać, jak będą chcieli. Nie będę miał z tym żadnego problemu, no jak ktoś będzie chciał się przejechać, to co to dla mnie za problem. No ale golfik nie powiecie, bo ładnie wygląda.
Nie kupiłem go za jakieś duże sumy, nie wydałem dużo, dokładnie nie pamiętam, ile to już wyszło, nie chcę wam skłamać, bo nie pamiętam szczerze, nie pamiętam, bo te części jeszcze były kupowane, to wszystko tam trochę wyniosło, ale nie jakoś dużo, nie jakoś dużo. No fajna przeróbka, no <laughs> dobrze to wygląda, zobaczcie, no kurde, śmiesznie na pewno, śmiesznie, szeroki taki czołg trochę, nie? Nie powiecie, że to nie wygląda jak czołg. No zobaczcie, no czołg, kurde, co tu dużo mówić, no czołg. A dzisiaj chciałem pojechać na teren, słuchajcie, tam za kościołem jakby pojechać, za kościół tam na wprost, później, znaczy cały czas za kościołem, w lewo skręcasz, później jedziesz, jedziesz, jedziesz i tam jest taki fajny teren, jest taki, no tam bym chciał dzisiaj pojechać, przetestować troszeczkę tego golfa, więc może pojedziemy. Janina chyba jest w domu, także muszę szybko pojechać, żeby nie widziała, ale tutaj ona w tych pokojach akurat nie siedzi, tylko tam od szczytu to nie będzie problemu. I tak nie będzie problemu, i tak ten golf ma podobny dźwięk do tego mojego, to tam jak nie wyjrzy, to nie zauważy nawet, że to nie ten, że to nie ten sam golf, nie? Dobra, zamykamy bramę. Cyk, brama zamknięta. Wpadnijcie też na kanał do Janiny i do Dziejusia, będą linki oczywiście w opisie. Zobaczcie, co oni tam sobie nagrywają, kamerują kamereczką, tak jak ja, o, kamerka na głowie i vloga dla was kręcę, bo ja lubię, no widzicie, kamerka jest, o, zobaczcie, kamerka cały czas jest na głowie, tylko ma taki niewidzialny tryb, ale cały czas jest u mnie tutaj na głowie, także nie martwcie się, jest wszystko tak, jak ma być. Dobra, gazu troszeczkę. Ej, on jest dobrze wygłuszony, bo tak naprawdę go nie słychać tutaj w środku, no nie mówcie, że nie, no patrzcie, no nic praktycznie nie słychać, ale zapierdziela nieźle. Patrz, patrz, 100, 120, 140, ale nie będę tutaj przycinał za dużo, bo to ludzie tu chodzą, to nawet i strach trochę, nie, będę jechał sobie tak z 60 bezpiecznie. Dobra, można trochę szybciej, o tak z 60, 65 jak będę jechał, to na pewno się nic nie stanie. Ale w środku, zobaczcie, też ma mocno, o cholera jasna. Kurde, przecież ja jestem poszukiwany. Dobra, dobra, nie, dobra, ale zatrzymam się. Nie, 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 spokojnie, co on tu jedzie już? Spokojnie, to cię przecież nie uciekam. Nie ma problemu, chłopie, nie ma problemu żadnego. Ja pierdzielę, widzowie. Dobra, może... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, co się stało?
Pana to nie poniosło troszkę?
A przepraszam, a co się wydarzyło?
No, pana to nie poniosło trochę z tym samochodem?
A, o to chodzi. To znaczy, a co źle?
No, Poproszę dokumenty od samochodu.
No dobrze. Dowód, tak?
Dowód rejestracyjny.
Dobrze.
W pierwszej kolejności.
Czeka pan. Oj, proszę, proszę dowód.
Mhm.
Ale to co, coś jest złego?
I to badania techniczne to przeszło.
Tak, oczywiście, nie było problemu z tym.
Mhm. A w którym warsztacie?
Nie, proszę pana, znaczy badania techniczne były troszeczkę wcześniej robione przed tą modyfikacją.
No, rozumiem.
A to nie...
Wie pan, że nie można takim samochodem wyjeżdżać na drogi publiczne.
Ale proszę pana, ja tylko kawałek, ja tu przejadę, ja zaraz na pola wjeżdżam, ja już...
Zobaczy pan, ile ta opona wystaje poza obrys samochodu.
Ale proszę pana, ja przejadę, ja tu zaraz tylko wyjadę, na pola wjeżdżam i problem, bo tutaj polami nie dojadę do tego miejsca, co chcę, ja tylko na pola tam.
A co pana w ogóle kierowało, żeby coś takiego zrobić?
Proszę pana, dla śmiechu, dla zabawy, żeby trochę pobawić się, no co? Jeszcze takiego czegoś to pan na pewno nie widział.
Mhm. Jakby pan tym kołem kogoś zahaczył, to nie wiem, czy by było do śmiechu.
Oj, tam pan taki już ten, źle nastawiony, to dla zabawy, a co ja nie mierzę po ulicy? Znaczy no, kawałek,
No tak, jeździ pan nim po ulicy.
ale proszę pana, kawałek tylko żeby przejechać, to nikomu by się nic nie stało. A ja jadę od razu teraz na pola i nie będzie kłopotu.
No właśnie, jak się z takim nastawieniem jedzie, że nikomu się nic nie stanie, tylko dojechać, to przeważnie w takich momentach są wypadki, proszę pana.
Naprawdę. Nie, proszę pana, niech pan tak nawet nie mówi, bo naprawdę, tu nie ma nic złego w nim.
Jak nie ma nic złego, to z pół metra opony wystają poza obrys samochodu.
No ale i co teraz? Jak to?
No co teraz?
No nie, no proszę pana, może da mi pan przyjechać.
No, dowód będzie. Nie, proszę pana, dowód będzie w tym momencie zabrany, no niestety, no.
No ale i co? I mam, nie wiem, i co teraz? I mam go tu zostawić, jak dowód zabrany? Nie mogę im jechać?
No tak, chyba że pan w 15 minut będzie w stanie zdjąć to coś i założyć normalne opony.
Nie, no niech pan sobie nawet nie żartuje, to nie taka prosta sprawa jest, tak? To jest wspawane tutaj, to jak ja to zrobię?
Jeszcze chciałbym światełko jeszcze chciałbym zobaczyć w samochodzie.
A nie ma problemu, proszę. Jak je włączyć?
Czeka pan. Przodu. Awaryjne poproszę. Mhm. Mhm. Dobrze, lewy kierunek. Prawy.
Prawy.
Światło stopu.
Proszę.
Wsteczne.
Są.
Proszę zgasić.
Już.
Proszę zgasić światła. No poza tymi kołami to tutaj raczej wszystko w porządku.
Już. Znaczy, proszę pana...
A wydech jeszcze bym chciał.
<coughs> Co pan powiedział?
Wydech chciałbym jeszcze sprawdzić.
Nie. <laughs> Wydech. No dobrze, nie będzie problemu. Trochę mi się kichnęło, widzowie, przepraszam was.
Czeka pan.
A co, ja mam go za przeproszeniem odpalić?
Tak.
No dobrze. I co?
Spaliny w normie. Proszę przygazować.
Dobrze, w normie.
W normie, panie. Co pan myślał?
Proszę zgasić.
Ja mówię, on wszystko dobrze ma.
Poproszę jeszcze pana dokumenty. Dowód osobisty.
Dobrze, poczekaj pan, poczekaj, za chwilkę przyniosę.
Tak.
Poczekaj pan, tylko poszukam. Widzowie, cholera, przecież jak oni sprawdzą, a ja jestem poszukiwany na tej, bo ja spierdzieliłem z więzienia. Dobra, ale może on się nie kapnie, jak nie, i tak nie zauważył. Dobra, to ja mu dam. Proszę tutaj.
Dobrze, dziękuję. Pan Jarek, dobrze. Proszę, oddaję, tylko do bazy będę musiał to wklepać.
Do jakiej bazy? O cholera, widzowie, jakiej bazy? Jak on wklepie do bazy, tam wyskoczy, że jestem poszukiwany, ale poczekajmy jeszcze, może to nie o to mi chodzi. Może o coś innego, że tam po prostu jakoś spisać musi? Nie wiem, poczekajcie.
Ręce do góry.
Co się stało?
Ręce do góry, jest pan poszukiwany. Ręce do góry.
Spokojnie, spokojnie, już, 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 chwileczka.
Ręce do góry, będę strzelam.
Nie, nie, nie strzelaj, chłopie! Spokojnie, spokojnie!
Wsiadaj.
Cholera, dobra, widzowie, uciekamy. Światła szybko włączę, tylko żeby przepisowo. Dobra, spierdzielamy, tylko gdzie mam tu uciec? W stronę komisariatu? No nie wiem, czy ja tam, nie wiem czy... Cholera, jadą tam? Jedzie, jedzie tam! Dobra, jadę tutaj w tą stronę. Tu nie mogę gdzieś skręcić, tu nie dam rady. Ja pierdzielę, to wszystko w bazie, ja... Żebym wiedział, to ja bym się nie zatrzymywał. Zobaczcie, w lusterku jest, trzyma się. Żebym wiedział, to ja bym się akurat im zatrzymał, no. Cholera, gdzieś tu może... O, tu było skręcenia, tu gdzieś jeszcze będzie do skręcenia. Będę musiał zawrócić chyba jakoś. Dobra, ja tu zawrócę. Dobra, i wjazd! Ogień! Tam daleko nie mogę... Dobra, na ryzyku zawrócę. I teraz, i w stronę. Szybko, tu, patrzcie, patrzcie, podjechał, podjechał mi SUV. To są właśnie te koła. Ale chłop cały czas jedzie, on... Ja golf, dawaj, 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 dawaj. Widzowie, co teraz? A właśnie, w ogóle ostatnio mnie goniła policja na końcu ostatniego odcinka, jak ktoś nie widział, no to zobaczcie. I miałem wam dać znać, jak to się skończyło, uciekłem, BMK, uciekłem. To właśnie musieli skojarzyć, że to ja, zobaczcie, już jest dalej trochę. Musieli skojarzyć, że to ja i mnie gonili, ale wtedy uciekłem. I dzisiaj znowu ta sama sytuacja, ja nie wiem, ile jeszcze będę musiał się z tym męczyć. Dobra, gdzieś tu. Jedziemy, kurde, na komisariat to zły pomysł. Cholera jasna. Trzyma się, zobaczcie w lusterku. Ja pierdzielę. Nie, uciekniemy. Mam nadzieję, że uciekniemy. O, straż na tym. Na komisariacie. Ja cię kręcę. Gdzieś tu w polną drogę bym chciał wjechać. Gdzie tu ja wjadę w polną drogę? Żeby udało mi się. Tu gdzieś powinna być, tu gdzieś powinna być. Ja kiedyś wyjeżdżałem, jak do miasta jechałem z Janiną. Tutaj gdzieś jest. Cholera, jest daleko, mogę poszukać. Gdzieś tu będzie zaraz w prawo zjazd. Polna... Tam była, cholera jasna!
Dobra, muszę tu jakoś na polu zawrócić. O Jezus! Jest, chłopa zaraz walnę jeszcze. Ja pierdzielę, co za emocje tu są, jak na grzybach. Dobra, skręcam w polną drogę. Jedzie? Jedzie, gaz, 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 gaz. Policja goni nas. Gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. <laughs> Nie dogonią mnie. Widzowie, oni tu po polnych drogach tak nie pojadą szybko jak ja. Cyk. Lubię tą adrenalinę. O, tak, tak, tak. Za dużo się grało w GTA. Oj, oj. O, dobrze będzie. Dobra, jadą. Jeszcze jadą. Jadą cały czas, ty! Zasuwa po tych polnych. Muszę... O, gdzieś tam chyba go obróciło. Muszę gdzieś tu skręcić, żeby do domu dojechać szybko. Ale się trzymają cały czas, trzymają się, czekajcie, muszę gdzieś tu szybko w jakąś drogę, żeby udało mi się... Jadą? Nie, chyba nie jedzie. O nie! Jedzie! Jedzie, widzowie, jedzie! <laughs> Nie mogę się zatrzymywać, no ja głupi jestem. Po co ja się zatrzymuję? O kur... O cholera. Chłop zapierdzielił drzewo. Stój!
Wsiadaj.
Chłopie, uspokój się!
Wsiadasz.
Ja pierdzielę. Nie, jak zaraz zaczną strzelać, to będzie problem. A wiecie, nie wiem, czy to w Stanach tak chyba jest, że już za którymś tym to można zacząć strzelać. Ja nie wiem, jak to jest w Polsce. Ja lepiej, oj, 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 lepiej nie będę tutaj decyzji sędziom zostawił, tylko trzeba znokautować, czyli uciec. Dobra, tu gdzieś w prawo powinno być. Jeszcze nie tu, jeszcze nie tu, jeszcze dalej. Jadą cały czas. Nie bójcie się, widzowie, nic się nie stanie, ucieknę. Nie będzie problemu. Dobra, tu w prawo muszę. Dobra. Ale go oszukałem, myślał, że prosto, prosto pojadę. Spokojnie, nie bójcie się, zaraz uciek... Dobra, tutaj, tu trzeba, nie widzą może. Daleko są, ale jest tam. Jest tam chłop, jest, cały czas, cały czas gonią. Nie odstępują, nie odstępują mnie ani na jeden krok. Jadą cały czas, widzicie? Ja widzę cały czas. O cholera! Nie, tylko żeby się nie obaliło nic. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje z tym radiowozem. W wiadomościach będą pisać, mówię wam, znowu będę w wiadomościach. Mogłem mu dowodu nie dawać, jeszcze dowodu nie mam. Cholera, zabrali dowód. On chyba mi nie oddał tego dowodu, nie wiem, już teraz nie pamiętam, czy ja wziąłem, czy nie. Dobra, tylko aby tam, jak ja już wjadę na ulicę, to ja go zgubię. O, nie ma go chyba. Nie, jadą, jadą, jadą cały czas. Jak na ulicę tam wyjadę, to już go powinienem zgubić. Taki jest plan, taki jest plan. Ja widzowie, żebym ja pierwszy raz uciekał, spokojnie. Żebym ja pierwszy raz uciekał, zresztą widzicie na odcinkach. To nie jest mój pierwszy raz. Jadą cały czas, widzę. Dobra, tutaj jestem, tu jestem, już wiem gdzie jestem, już wiem gdzie jestem, wiem. Obok Dziejusia wyjedziemy, obok Dziejusia.
O, ale ominął driftem biedę tam. Widziałem, jak wchodził. Dobra, jedziemy. I teraz gaz do dechy tu. Tu nie można się czaić. Gaz do dechy, wjeżdżamy koło Dziusia i wjeżdżamy szybko na podwórko. Szybko, szybko. Cholera, ja pierdzielę, zaraz się rozwalę jeszcze tym. Nie, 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 ja go dopiero kupiłem. Dobra, o, ogień, ogień, ogień. Tu wyjadę? Wyjadę pomiędzy te krzaki, pomiędzy rów. Dobra, mam ich tam? Są tam? Brama, kurde, brama zamknięta jest! Szybko łąką. Łąka, łąka, łąka. Dobra, zajeżdżamy za ten. Za plecy. Stawiamy go tu za murem. Dobra, światła. Jadą? Sprawdźmy. Jadą gdzieś tam? Wyjdę. Chyba pojechali, nie. Pojechali tam, patrz! Patrzcie! O kurde! Widzowie, to się udało. To się udało, znowu emocje. Nie wyjeżdżam tym samochodem już na drogę. Nie ma takiej mowy, znaczy nie ma takiej opcji. Dowód mam zatrzymany. Będzie trzeba ten dowód jakoś odebrać. Ale będę szukać pewnie, będę szukać. Cały czas będę patrzył, czy tu nie jadą może przypadkiem. Ale to było mocne, ale trzymali się chyba najdłużej ze wszystkich razy. Trzymali się naprawdę dobrze. Muszę tutaj pochwalić funkcjonariusza, znaczy co ja będę go chwalił, jak mi dowód zabrał, jeszcze mnie gonił. O! O cholera. Chyba nie widzieli. Dobra, pojechali dalej, pojechali dalej. Patrzcie, pojechali dalej. Dobrze, dobrze. Nie, dobra, ja tu nawet nie wyglądam. Nie będę. No bo czekajcie, ja to sobie na balkonie będę siedział. Co on mnie tu zauważy? Na balkonie z tamtej strony będzie jechał, ja będę tak za winklem stał. Nie zauważy. Czekaj, ja będę obserwował, ale powiedzcie, że akcja była dobra, bo dobrze się tym samochodem ucieka. Jadą, jadą. Dobrze się tym jadą, szukają cały czas. Patrzcie. Tu kucnę sobie za rogiem. Ty, skręcił tam. Skręcił do Dziejusia. <gasps> Skręcił do Dziejusia, może myśli, że ja tam gdzieś jeszcze Dziejusiowi problemy narobię. Bo oni wiedzą, że my z Dziejusiem się kumplujemy. Znaczy Dziejuś mówił tam, jak był na komisariacie, że my tu tylko... Patrzcie, jedzie. Jedzie, dobra. Nagram wam. Poświęcam się, jak mnie złapią, to trudno, ale poświęcam się. Poświęcam się i za winkla nagrywam. Dobra. Cyk. Dobra, chowam się już powoli. Jadą, jadą. <gasps> O kur... Wjechali tam do kogoś, żeby tutaj tylko nie wjechali. Dobra, ja stąd schodzę. Jeszcze się spierdzieliłem. Wjechali tu do kogoś. Są tam, są tam, są tam. Są, cały czas jest policja. Jadą, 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 świry jadą. 3, 2, 1. Dobra. Czekajcie, pojadą, czy tu będą stać? Ja, kur... Uuu!
O kur... Widzowie! O cholera. Jest on tu gdzieś na podwórku? Pojechał. Jedzie dalej. Jedzie dalej. Pojechał, nie zajechał tu! <laughs> Dobrze! Ja pierdzielę, chwila grozy była. Chwila grozy. O, tam do Benka jado. Do Benka jado, może to Benek mi podpierdzielił. Dobra, to już za wiele. Słuchajcie, udało nam się uciec. Dobrze, bo to zwykłym samochodem bym tam tak nie uciekł. A tym po polach on grzał nieźle, tylko że tą radiolką naprawdę on też zapierdzielał. Zniszczenia na pewno jakieś są, bo ja widziałem, jak jego tam miotało. Na pewno coś połamał gdzieś tam zderzak. No to nie ma nawet możliwości, w drzewo trochę przydzwonił. Ale udało się uciec. Mister Koliz dał radę uciec. Challenge zakończone, czy to nie challenge, tylko mission accepted, czy jakoś tak. Mission complete. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, naprawdę było groźnie. Mogłem już trafić za kraty na jakiś naprawdę dłuższy czas. Bo wiecie, już jest troszeczkę tych wybryków. Czy tu jakieś, gdzieś mi mówił, że mają nagrania z kamer, że tam gdzieś driftowałem, że tam gdzieś gumę paliłem, że za to mogą mi prawo jazdy zabrać, gdzieś tam, że tam prędkość troszeczkę przekroczona, ale to, panie władzo, ja po prostu lubię no tak bym powiedział, ale no najważniejsze, że to się wszystko udało, najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło. Golfem na ulicę drugi raz nie wyjeżdżam. To był błąd, to był błąd. I teraz to jest nauczka, żeby tym nie wyjeżdżać. Żeby to był normalny golf, nawet by mnie nie zatrzymali, bo co by mieli zatrzymać? Znaczy może w sumie przekroczone, ale nie, bo jego on prędkości chyba nie wiem czy mierzył, ale nawet nic o prędkości mi nie mówił, tylko o tym, że zobacz, że koła tak, nie? No on jest szeroki jak czołg, ale co, gorszy? Dobry, no wiadomo, nie no, takim nie można, trochę niebezpieczne jest, nie? Nie wiadomo jak to zostało zmontowane, także niebezpieczne trochę na ulicy tym wyjeżdżać. Ale widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę za to, że udało się uciec, nie? Za to, że się udało uciec, zostawcie łapkę w górę. Ja życzę wam wszystkiego dobrego i wpadnijcie też na mojego Instagrama, Mega Koliz, zostawcie suba na kanale, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i do następnego. Siema!